I siemano, witam wszystkich serdecznie z tej strony mister Magic, a to jest Might and Magic Duel of Champions. Kawałek czasu minęło, odkąd się widzieliśmy w tej grze. A jako że zgrywam materiał do F A Q, które obiecałem wam zrobić, bo sporo pytań się pojawia pod moim poradnikiem, pseudoporadnikiem o podstawach tej gry. Mm, tak więc stwierdziłem, że a, nagram sobie y, jakiś turniej mały y, w systemie szwajcarskim, który jakiś czas temu wprowadzono, żeby, żeby nie było nudno, bo wy tą grę chyba lubicie. E, dobra, pierwsza rzecz, jaką będziemy grali talią, bo w, w, jak to się nazywa? Turniej francuski rządzi się tym, że musi... Gramy jedną talią, talią cały czas. I my sobie zagramy Inferno prawdopodobnie. Najpierw to usunę, tą całą talię. Hopla. Robimy nową. Dobra, bohaterowie. Weźmiemy sobie, zagramy sobie tutaj tym ziomkiem. Dobra, spróbujemy zbudować rush deck. Yy, to będzie chyba naj, najlepsza rzecz, bo takie karty chyba tylko mam, żeby tu rush decka zrobić. A więc pakujemy niskie potworki, niskopoziomowe. cztery. Asasyna dorzucimy. Wędrowny Bard jest mi niepotrzebny. Dorzucimy was, łowcę poszukiwacza śmierci. Parę skubów, cztery. Zaklinacza pustki też, mimo że nie mam dobrych kart, żeby ją bronić. Później mamy w prewersję premium tej Lilium. To nam wystarczy. Yy, szaleńców, hopla. Dobrze, weźmiemy sobie teraz łudy szczęścia, nie, wydarzenia. Co my tu mamy? Rzucimy to. Rzucimy tutaj cztery. Nie pamiętam, ile trzeba było wydarzeń mieć. Łudy szczęścia. Do wykańczania przeciwników, hopla. To nam się też przyda do raszowania szybszego. Co ja tu wrzuciłem? No też się przyda. Zaklęcia. Weźmiemy kulę ognia standardowo, podstawowy czar Inferno. Weźmiemy sobie tutaj. Weźmiemy te dwa to, to, na późniejszy late game troszkę. Bardziej late game'owe, zaraz zobaczę, czego mi brakuje. dwie pięćdziesiąt do kart, osiem kart wydarzeń, ok, zaraz naprawimy. osiem kart wydarzeń. Mogę parę stworków wydarzenia, osiem, musi być tak. Rzucimy jakieś randomowe. Dobra, i wyszła nam talia na sześćdziesiąt kart, zajebiście. Więc wbijamy sobie w turniej szwajcarski. No do pierwsze miejsce mamy pakiet premium powstania pustki, za drugie pakiet premium powstania pustki i za trzy rundy pakiet Emilii, ale to jest zbagowany i nie działa. Weźmiemy sobie kuponu i ciśniemy. Zobaczymy, co się dzieje. Mamy trzy graczy w kolejce. Trzeba poczekać, aż ich się trochę zbierze. Mam nadzieję, że będzie, nie trzeba będzie długo czekać, najwyżej to wytnę.
Ale widzę, że już wchodzą gracze do kolejki. Raczej nie ma problemu z rozegraniem tego turnieju. On znowu na pana z y, mistrza Razorowego nie trafił, z którym miałem przyjemność grać za pierwszym razem. Niestety zająłem czwarte miejsce. Yy, mimo wyg- dwóch wygranych, jednej porażki. Czwarte miejsce, nic nie dostałem, bo to, jak mówię, pakiet Emilu jest zbagowany i nie dostaje się go niestety. A to boli. Ale anyway, zaraz zaczniemy. Ogólnie pakiet, pakiet ją, turniej szwajcarski, zaraz wytłumaczę, kogo my tu mamy. Świątynię, dwa razy Nekro, dwa razy świątynię, Inferno, twierdzę i przystań. Dobra, gramy dzisiaj teraz z y, panem jakimś tam, zaraz, kto z kim my tu gramy? Onboard, on gra świątynią, jak na nasza, zajebiście. O, widzę, że ktoś wysłał mi prośbę do znajomych, znowu zresztą. Cześć. Dobra, moja tura jest pierwsza, widzicie, mamy siedem minut, żeby wykonać wszystkie ruchy, tak więc trzeba się spieszyć. W miarę nie jakoś szalenie, co on ma Nergala, nie lubię tego gówna na, na Necro, bo dodaje wskaźnik trucizny, to co zadaje damage co turę. I to jest notabene anty-magic deck. Mój rush deck powinien go ścisnąć, jeżeli on nie ma żadnych kart do rushowania mnie. Powinno być ok. Ok, powinienem go ścisnąć. Jak on ma anti-magic deck cały, mm, bez jakichś stworów do rushowania, powinienem go na spokojnie sobie tu pocisnąć. Nie powinien być większy problem, powinienem go po prostu zasypać. Chyba że mi się stwory skończą w łapie, to będzie problem. O, widzę, że ma mocne karty dosyć. No to jest Necro, Necro bardzo nie lubię. Wszystkie stworzenia otrzymam plus jeden. Opłaca mi się to, to mnie trzy będzie kosztować. Będę miał tu trzy damage'u. Z tego zrobię dwa. Nie opyla mi się za bardzo tego robić. Będziemy raz trzymać po prostu. Okej. I tyle z mojej tury. Mogę, mogłem poświęcić turę, no, zamiast dodawać tutaj sobie mm, poziom, użyć mojej umiejętności, ale nie sądzę, by to było konieczne. Więc tu będę go puszował na pałkę. Tak zwaną. Co on tu zrobi? Widzę, że ma dość mocne, mocnego deka ma.
Ale dobrze. Sobie puszczę panią tutaj. On ma pięć, więc i tak go nie ścisnę. Przywalimy mu tu, przywalimy mu tutaj. Nie mogę go walnąć? Nie, czemu go nie mogę walnąć? Aha, bo tu stoi ten Grimbow. Tam i dwa. Dobra, weźmiemy sobie tego, użyjemy. On ma trzy punkty. Ściśniemy go w następnej turze. Dostaliśmy kolejnego potwora. On teraz, ta karta sprawia, że na początku fazy zupełnie zaklinacz pustki daje jeden procent, jeden punkt obrażeń wrogiemu bohaterowi. Jeżeli on nie ma karty magicznej, yy, będę w stanie się bronić dużo, długo, długi czas. Yy, I tą kartą robiliśmy spory damage. Twoje stworzenie wystawione na pole bitwy w ostatniej turze może atakować tylko fizycznie. Okej. Nie problemu. Mm, tu będę w stanie teraz zabić tego gnoja. Proszę bardzo, hopla. Aż tu na pysk. Hopla tak, hopla tak. Hopla tak, trzymamy. Jesteś niewrażliwa na odwet? Jesteś niewrażliwa, hopla. Zajebiście. Wszystko się ładnie trzyma. Nie dopuścić go tylko, żeby on był w stanie mi się tu gdzieś przebić. Jak wbiję sobie tutaj już te dwie karty, to jest karta, że stawiam kopię, dysponuję szybkim atakiem. Jest bardzo przyjemna karta, a tu, że mogę skopiować, przejmuję kontrolę nad stworzeniem. Czyli jak wywalim jakiegoś... O, na przykład to. Proszę bardzo, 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 bardzo fajna postać. Druga też mi się przyda, to mu zaraz stąd zabiję. Przynajmniej taki mam plan, tak, będę w stanie to uczynić. Nie, nie będę w stanie w tej turze tego uczynić. Smutek i żal. Będę w stanie to uczynić, proszę bardzo. Pojedźmy sobie tutaj. To gówno zabijmy. Tu mu przywalmy. Tu mu przywalmy, ok. I następna tura, bo już nic więcej nie jestem w stanie zrobić. On widzę, że teraz może tutaj tak, taka jest karta typ, typowo late game'owa, on na przykład Banshee, teraz mi właśnie zniszczy tą postać, ale co mu damage zrobiła, to mu zrobiła. Zaraz mu przywalę. No problemo. Banshee się jakoś specjalnie nie boję. Mamy tu łuczniczkę. Wystawimy sobie łuczniczkę tutaj. Dysponuję szybkim atakiem. Zbijmy mu tą Banshee stąd. Wrażliwość na odwet. Ona jest anty... Aha, ona jest magiczna tego, co ona ma? Bezcielesna jest, aha, okej. Okay. Spieprzyłem, widzę właśnie bardzo mocno. Nie zauważyłem, że Banshee jest bezcielesna, ta postać mi tutaj padnie. Ale zabiję ją w następnej turze. Yy, no nie fajno, nie fajno. Zobaczymy, co on teraz wystawi. Yy, mam nadzieję na jakąś mocną kreaturę, żeby sobie, żeby mógł ją sobie przejąć.
Tego będę w stanie ściągnąć w następnej turze. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Ile on ma kart? Jeszcze czterdzieści sześć, ja mam jeszcze trzydzieści siedem. Okej, widzę, że wzmocni sobie wszystkie postacie. O. Niestety, nie, nie, nie fajnie, to boli. Poszukiwacz śmierci spało. Tu mi się wydaje, że będzie ciężko, ciężko będzie to wygrać. Zaraz zobaczymy, czy coś ciekawego tutaj dostanę. Nie lubię bardzo Necro. O, on ma wampirzego lorda tutaj, o panie. To pada na jego cmentarz. Nie lubię bardzo na Necro grać. Mam asasyna. Zabierzemy sobie twoją... Mm, tytuł broń. Zajebiście. A niech to tak pozostanie. Muszę się tego gówna stąd pozbyć. Asasyn będzie przydatny. Co on tu postawi? O Jezu, tego gnoja. Nie lubię tego. To jest bardzo mocna karta. Jak ją zabiję, to automatycznie stracę trzy punkty zdrowia. To boli. O Jezu, ale on ma tutaj kozackie karty. Tu będzie boleśnie. Tu już chyba nic nie zrobię, tak mi się wydaje. On mnie tutaj zniszczy. Tak, to można poddać. Nie jestem w stanie tu nic zrobić. Dobrą, dobrą, dobrą kartę miał bardzo. Nie wiem, ile ten kolega ma... Yy... Jak to się nazywa? Elo, ale, ale mnie pocisnął mocno. Dobrze, widzę, że się rundy zakończyły. Jestem, to wygrał ten, ten, ten. Oni mają tu wszyscy po jeden. Ja przegrałem niestety. Zobaczymy, teraz będę grał z Dziukaresem jakimś. On ma świątynię. Okej, świątynię lubię. Świątynia mnie nie robi. Jeżeli to nie ma jakiegoś mocnego deku bardzo. Mm, nie, nie chcę pozostawić puli startowej. O Jezu, jeszcze gorsza. Nie chcę go tym bić. O, tragedia. G G F N w ogóle. Wypadałoby być y, kulturalnym. Y, tragedia, tragedia, tragedia. Mi się deck trafił. Znaczy draw, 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 tak, draw się tak zwany. Bo nic konkretnego tu nie miałem. Walniemy sobie tutaj i to by było na tyle. Sępy ma. On ma chyba podstawową kartę świątyni. Tak mi się wydaje, że sześćdziesiąt jeden karta bodajże jest podstawka. A to nie tylko boli, że ma mocne karty dosyć. No, przestawił mi kartę. O, tu mi zajebał. Smutek i żal, chłopcze. Mnie to nie boli. Naprawdę mnie to nie boli. O, ładne, ładne mi się karty łapią. Widzę właśnie, że bardzo ładne karty mi się łapią. Proszę bardzo.
Tu bardzo fajnie mamy dwa rozwalenia. Mamy później jeszcze burzę ognia. Bardzo, bardzo, bardzo mocne karty. O, no dobra. To nie wnikam, dobra. On tego użył. Mi to na rękę, bo stracił dobrą kartę. Mhm. Ja tylko, mnie tylko boli, że ja nie mam potworów żadnych. Okej. Ściągniemy mu tą tego kapo. Tą kapę. Ja tego gówna nie lubię strasznie. To jest cholerne cholerstwo. No to dobra, on tu dostał ten damage. Zaraz coś tu pomyślimy. Musimy iść magicznie. W magię, w magię, w magię musimy iść, bo nas będzie bolało. To mu zdejmiemy stąd. Proszę bardzo, w gębę. Ja wejdę, mam cztery zapasu, żeby cztery damage'a mu wbić. Więc jak on zostanie na czterech hapsach, on y, wypada, bo ja go zniszczę. Serio? Chcesz zamieć we mnie rzucić? To by było głupie, kolego. O, dobra, bo on mi pokazuje swoje karty. Dobrze wiedzieć. Nie, dodatkowy dotyk, hipnoza. Cześć. Nice to meet you. Okej. To jest bardzo mocna karta, kapłanka tata. Co on mi tu wał? E, Stworzenie nie może tego nie poruszać. O Boże, smutek i żal. Na głupią kartę to zażył. Troszkę to jest mocna karta. Hipnoza i, i, i lodowy dotyk. Jak to dostaniemy lodowym dotykiem, nie jesteśmy w stanie się ruszać, ani atakować w następnej turze. Co jest niefajne, bardzo niefajne. Okej, mamy całkiem, całkiem, całkiem. Pójdziemy sobie teraz w tu hopla. Pójdziemy sobie tutaj. E, I, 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 i tyle tak naprawdę. Chwilowo nie może nic więcej zrobić. Zaraz sobie ogarniemy. On mi tu teraz tym przywali. Okej. Okay. Dwie karty zużyję. Dobrze. Dobrze, okej, spoko, luzik. Mi to pasuje, mi to nie przeszkadza naprawdę. Bo co ja ci damage'a wbiłem, to ci wbiłem. Ty mi tylko siedem, ja ci osiem. A ja zaraz sobie wystawię kolejną kartę. Hopla. O, koleś, widzę, że ktoś skończył pojedynek, bo wtedy wysyłają. Znaczy ogólnie to się wysyła, <laughs> wiecie po co? To jest taki achievement, mieć iluś tam znajomych, za niego się dostanie golda. Rzucił we mnie zamiecią, ciekawe. Ciekawe bardzo, to jest bezsensownie wykorzystana karta według mnie przynajmniej, ponieważ ona mm, działa na tej zasadzie, że ona właśnie rozlatuje się, no i zadała mi trzy damage'a i nic więcej tak naprawdę, nie? Tego to było głupie. Poproszę trzy karty, zajebiście, mogę raszować. Bo ona mi za dwa przywali. Hopla.
I zajebiście. Bardzo fajnie, to lubię, lubię to, lubię tą kartę. Prawda, moja postać ma bazowe szczęście bardzo nisko, ale, ale jest okej. No, rozwalisz mi go. Smutno, smutno, chłopcze, smutno. Mówię, ja go muszę do czwórki zbić i to jest, to jest dla mnie to, co ja potrzebuję. Tego zaraz gnoja stąd ściągniemy. On nie sądzę, żeby miał... On, jeżeli ma y, te karty, które myślę, to on nie ma nic mocniejszego tam. Co to robi? Hej, mogę już za sześć zarypać, zajebiście. Jestem naprawdę content. Pobierzmy sobie kartę. O, mamy jeszcze zajebistą drugą kartę. Tym nie mogę zaatakować, bo ma ten. Dobra, musimy go zbić do sześciu. To długo nie potrwa. I kolega jest, jest martwy. A my przywalę tymi trzema kartami i, i, i cześć, tyle cię było. Dobra, on mi tutaj gwałci, mojego asasyna mi zgwałcił. Nie fajno. Widzę, że w magię idzie o plus trzy. Okej, zaraz sobie wezmę tą kartę. <laughs> Zaraz ta karta będzie moja. Mm, zajebiście. Dzięki kolego, mnie to naprawdę pasuje. Jest awesome. Cześć, dziękuję za kartę. Też cię kocham, kochanie. O, za cztery, ale nie mam karty, żeby mu przywalić. Smutno. E, to za chwilę zbierzemy trochę kart i go zaraz potyramy. Będziemy po prostu lecieć w dobieranie kart i... Tu jest osiem, mam w zestawie osiem. osiem punktów. O, to mnie pocisnął. Okej, rozwalił, wyczyścił, wyczyścił planszę. Okej, wyczyścił planszę. I zobaczymy, co my teraz będziemy mieli w ręce. Mógłbym zaryzykować i to zostawić, tak, żeby on nie stuknął i nic mi tu nie postawił. Aczkolwiek to nie jest chyba najmądrzejsze rozwiązanie, jakie mógłbym zrobić. Tu jest, tu jest ryzyko bardzo duże. No nic, zaryzykujmy. Bo jeżeli ja go raz hitnę, on jest martwy. Jeżeli nic na górze nie postawi. Postawił. Okej, będzie problem. Będzie duży problem. Mm, go teraz styrać, bo on ma dobre, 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 dobre karty mi teraz wy wywalił na stół, a ja nie wiem, czy będę w stanie się przed tym wybronić. Zobaczymy za chwilę. To może być ból. Nic nie wygrać. Użyjmy sobie tego. Będzie czternaście, hopla. Dobra, jestem w stanie się bronić. Ile ty damage'u zadasz? trzy. Hopla. Tu jest teraz gra do, do jednego strzała tak naprawdę.
Ty mi nic nie zrobisz. Dobra, zobaczymy. Zobaczymy, jak to się pociśnie dalej. No, ciekawa dosyć gra. Nie, nie powiem. O, walnął mi zamieć bosko. No mój resztek się wyjątkowo nie spisał w tym, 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 tym turnieju. Smutno mi z tego powodu. Mmm. Pani. No niestety porażka. Poziom na trzydzieści trzy, a panie. Dobra, pięćset expa. Elo, po elo mi pociśnie znowu zresztą. O, dwieście osiemdziesiąt pięć. Jestem ostatni. <laughs> Już tu szansy na coś wyższego nie ma chyba. Punkty odbicia jedenaście. jedenaście bym musiał wbić punktów, żeby dostać się na samą górę. Nie, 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 nie na samą górę. Kto tu jeszcze gra? Ome i Bimount. Jeszcze ci grają. Okej, smutno. Ale trudno, zawsze się wygrywa, kurczę. Muszę zainwestować trochę w kartę, mam trochę golda i pieczęci, więc trzeba było poinwestować. Teraz czekam, aż się skończy pojedynek. jedenaście minut jeszcze mają. Zobaczymy. No smutno, zero dwa to była tragedia. Gram chyba bodajże czwarty już turniej szwajcarski. Po raz pierwszy się tak zdarzyło, to tam dostać tak po dupie. Ej, ale jak ma we mnie, można zawsze wygrywać, prawda? Czasem też trzeba przegrać wszystko. Okej, teraz gram z... Znowu ze świątynią, Jezus Maria. Ale ten goście ma gorszy deck. Ale goście widzę, że sporo świątynią grają, bo wszyscy tu mają, widzicie, sztandary danych frakcji, więc sporo nimi grają. To nie pasuje mi. Już lepiej. O Jezus Maria, ona ma Isumę. Nie lubię tego gówna. Tragedia. On już wie, jak ja mam deck. Wie, co, czego może się teraz spodziewać, wie, że mam tą kartę. No nie fajno. Wiemy go zaraszować teraz. Czy tam się uda? Zobaczymy, czy mi się uda. O, mam złe, złe przeczucia mam. Bardzo mam złe przeczucia. Bierzmy sobie kartę. No, wypadałoby chociaż jedną wygrać, żeby wstydu nie było, nie? <laughs> Zobaczymy. Będę w stanie łuczniczkę zaraz wystawić i to będzie pięć, będę miał, żeby to zrobić. Okej. Nie lubię tej karty, ona jest bardzo mocna. No, kapa już poszła na, na stół. Niemiło.
Cholernie tankowa ta karta, nienawidzę jej. Bo, ale my raszujemy dalej, potrzebne mi jest to. Hopla. Staram się to zabić w następnej turze. Bo mam do tego sposobność. Z tą łuczniczką i z kartą kuli ognia jestem w stanie to zrobić. A czy się uda? Zobaczymy. No, drugi kappa. O, panie. Jestem w stanie się ich pozbyć. To jest bardzo ważne teraz. Powinien być mój priorytet, się pozbycia tego gówna stąd. Odrzucimy to. Prawda, stracę jeden H P, ale y, cały czas lecę do przodu, więc jest ok. Dobierzmy karty. Miła karta mi weszła. No to już jest, nie mam szansy na żadne z pierwszych trzech miejsc, y, chyba że oni by wszystko przegrali <laughs> teraz. Chociaż nawet nie będę miał bodajże siedem punktów wtedy. Więc i tak nie wbiję się na trzecie. Czemu ty mi tutaj stawiasz tą kartę? Powinieneś mi blokować mojego asasyna, bo on ci jest w stanie nabruździć, kolego. Piąta tura, on już pięć minut stracił. Dwie minuty, tak, blokujemy asasyna z tym, tym, tym kolegą. To jest biały lis. Biały lis, biały lis, biały lis. W magię idzie, widzę, będzie chciał mnie styrać. Dość mocno. Idziemy sobie tutaj. Tu zaatakujemy, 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 zaatakujemy. Yy, Okej. I to mi się, możliwe, że to mi się uda wygrać, chociaż nie jestem pewien. Zobaczymy, zobaczymy. On mi tu go ściągnie, teraz, teraz ten padnie. Kolega jakiś tam, jakiś tam... Chociaż sądzę, że... Znaczy kart kurczę chyba mu nie brakuje, ma dziewięć kart w ręce. Sądzę, że brakuje mu zasobów pewnie, żeby nimi zagrać, bo możliwe, że ma late game'owy deck. Chociaż nie, nie, chociaż... No tak to trochę wygląda, miał dużo y, stworów, którymi chciał, był się w stanie bronić. Tutaj na y, linii frontu, tymi kapami i tak dalej. No ale ja mam, y, jestem Inferno, mogę sobie y, ściągać te karty, tak? To mi nie robi problemu. Jestem w stanie mu to pociągnąć, tym bardziej, że miałem dobry draw. Draw, tak, draw to się nazywa. Bodajże draw, nie, nie, nie pamiętam teraz, to jest, że po, ręka po prostu pobór kart y, pierwszy. Więc no całkiem nieźle mi to wyszło. Więc jest okej. No nie przestawił mi nic. A powinien. Mógł coś ugrać, no ale okej.
<clears throat> Tu poubijam wszystko. Mi nie przeszkadzało. Dobiorę sobie karty. Jestem w stanie to w następnej turze zakończyć. Mam tu sześć kart, sześć damage'a może zostać wybite szybko. Wystarczy, że wejdzie jeden strzał. I o, kolega jest, jest, jest skończony. No ubił mi asasyna, no to mu za dużo nie da. <clears throat> Bo on tu zostanie, zostanie yy, zabity. Już to jest, już jest wygrana. Musiałby jakiegoś game changera walnąć, typu ściągnąć mi tu wszystkie potwory, ja ręką pokazuję, a tu gówno widzicie. Y, Tu ściągnąć te wszystkie potworki musiałby mi, ale nie sądzę, żeby coś takiego miał w talii. Poza tym ma zbyt mało, y, zbyt niską magię. By mi takim czymś przywalić, tak więc to jest G G, G G, cokolwiek. Widzę, że lag był. No i to jest, było to osiągnięcie neofita. Nie wiem, co to robi, ale zaraz sobie sprawdzę. No, z pięćdziesiąt elo dostałem, czy jestem na plusie. Dobra. Ja podobnie upalacuje się gdzieś na dol-, w dolnej części, tak na piątym miejscu, kończę na trzy pojedynki. Opuść turniej. No okej, no i zdobyłem, mamy troszkę elo, zaraz sobie tylko odbiorę. No i to jest cały de facto odcinek, dzięki wszystkim za oglądanie. Nie wygraj pięćdziesiąt pojedynków rankingowych, do nie złoto, okej, zajebiście. Yy... Zajebiście, widzę, że wysokie poziomy. Yy, I to by było tyle z mojej strony. Ja żegnam bardzo serdecznie, tylko pokażę, że nie działa, widzicie, nie dostałem pakietu Emilio, z tego co mi wiadomo. No właśnie, niestety yy, smutek i żal. Więc ja żegnam bardzo serdecznie, dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Może kiedyś yy, następny turniej zrobię, jak sobie trochę kart zbiorę, bo jak widzicie, mam tego dosyć mało. Tutaj tych kart tu nie jest wiele. Yy, jeżeli chcecie ze mną zagrać, to napiszcie mi w komentarzu, dodajcie mnie po prostu na... No w grze mam nick Daridar oczywiście, tam napiszcie mi na P W, które chcecie grać, T P, ja mogę sobie z wami zagrać, nie ma problemu, więc żegnam was wszystkich bardzo serdecznie, do zobaczenia, cześć!